Witam serdecznie i zapraszam na przepyszne babeczki z jabłkami. Do miski daję 3 jajka, dodaję pół szklanki cukru i przez chwilę miksuję, tak żeby jajka połączyły się z cukrem i spieniły. Następnie dodaję pół szklanki oleju, pół szklanki mleka, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia, półtorej szklanki mąki pszennej oraz 5 łyżek mąki ziemniaczanej. I jeszcze przez chwilę miksuję, tak żeby nie było grudek. Następnie około 350 gramów jabłek przed obraniem obieram, drobno kroję, dodaję do ciasta i mieszam. Tak przygotowane ciasto nakładam do foremek. Z podanej porcji wyjdzie około 16 babeczek. Babeczki wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni na drugą od dołu półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Babeczki będę piekła około 30 minut do suchego patyczka. Upieczone od razu wyjmuję z piekarnika i z foremek i odstawiam do wystudzenia. Wystudzone babeczki oprószam cukrem pudrem z cynamonem. Babeczki z jabłkami są gotowe. Życzę udanego wypieku i smacznego.